Kameruje się, panie Jacku? Dobra. Witam wszystkie kobiety i facetów. Fat... Napisałem parę słów na dzień, na Dzień Kobiet, to wam przeczytam tutaj. Bo się nie nauczyłem tego na pamięć, bo to na szybkości było robione. Słuchaj tam. ósmego marca się składa życzenia, szczęścia, zdrowia i marzeń spełnienia. W portfelach kasy tej nigdy za wiele. Oby rosołu nie brakowało w niedzielę. Dużo radości i sensu życia. By nie podglądał was ktoś z ukrycia. Lecz najważniejsze to jednak zdrowie. Każdy to przyzna, każdy to powie. Na zakończenie chylę wam czoła. Muszę uciekać, bo baba woła. Uśmiechu szczęścia, szczęścia uśmiechu, brak łez ukradkiem i złego pechu. <clears throat> Na koniec wtrącę to jedno zdanie. Kupujcie nawozy, póki są tanie. <laughs> Tego nigdzie na internecie nie znajdziecie, bo ja to napisałem przed chwileczką. Ja to zawsze miałem jakiś taki talent, <clears throat> żeby jakieś tam wierszyki pisać różne. Tak myślę, na szybko ci coś napiszę, także kobiety, wszystkiego najlepszego z okazji waszego święta. Każda musi być dzisiaj miła i uśmiechnięta. No. Także tak to. Takie moje krótkie życzenia na Dzień Kobiet. ósmego marca zdarza się tylko raz w roku. Oby ten ósmego marca nie był ostatni w naszym życiu, ale może nas tam ze wschodu tam nie będą atakować tak za mocno, jak myśli ta. Także tak to. No, także pozdrowienia. Chylę czoła. Trzymajcie się, cześć.